Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie informacyjnym na moim kanale odnośnie zakończenia pierwszego trybu w grze W R C dziesięć. No i w pierwszym oczywiście trybie zakończyliśmy sobie sesje treningowe. W sumie nic specjalnego, mm, w tym trybie nie ma, aczkolwiek zawsze jak nagrywam dla Was, e, części z W R C, zawsze również poświęcam osobną playlistę poświęconą na ten temat, czyli na te sesje treningowe. No i tak w tym wypadku było, proszę Państwa, w playliście sześć filmów. Nie było tego jakoś specjalnie dużo, nie było też tego specjalnie jakoś mało. E, Jak to zwykle standardowo po pięć sześć odcinków wychodzi z tego trybu. Można oczywiście również się tutaj też bawić w tym trybie przez kilka dobrych godzin. No i wiadomo, e, tak naprawdę to nie jest koniec tej gry, bo moim zdaniem nawet dobrze tej gry jeszcze nie zaczęliśmy, ze względu takiego, że, e, ta gra tak naprawdę się dopiero zaczyna. Był to pierwszy tryb tak naprawdę z sześciu, jak nie lepiej, także mm, kolejne tryby już wkrótce, wiadomo, również kolejne filmiki informacyjne też będę robił, e, kiedy co rozpoczynamy, jaki tryb i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem, jeżeli Wam się seria z tego trybu spodobała, zachęcam Was do zostawienia pod tym filmem lajka, komentarz oraz do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmiku informacyjnym, gdzie dowiecie się, kiedy startuje kolejny tryb. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam. Hej!